Siemaneczko, z tej strony Karmazynowyy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo dwa Resurrected. Na wstępie standardowe przypomnienie o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a was to zbliża do kolejnego losowania przedmiotów właśnie z tej gry. Jak już mówimy o nagrodach, to mam właśnie dla was przygotowany jeden mały konkurs, a to z okazji przebicia pięciuset subów, za co wam bardzo dziękuję. Do konkursu przejdziemy dosłownie za chwilkę. Na wstępie widzicie tutaj w tle właśnie, jak sobie tworzę słowa runiczne na druida. Postanowiłem jednak stworzyć tego Fire Druida i jestem ciekawy, jak tym buildem się będzie grało. Jestem też ciekawy, czy build faktycznie jest w stanie dać sobie radę na Players osiem. To wszystko postaram się przetestować. Jeżeli zrobię ten build po właśnie po mojej myśli, tak jak to powinno finalnie wyglądać. Oczywiście nagram wam o tym osobny odcinek. Tutaj wam tylko chciałem pokazać, że te przygotowania właśnie poszły jakby trochę bardziej na poważnie. Przez to, że ostatnio na czarodziejce udało się naprawdę sporo wydropić, stwierdziłem, że zainwestuję to wszystko właśnie w tego Fire Druida. Przechodząc do tego Fire Druida, którego będę tworzył, na szybko wam mogę pokazać, jak mniej więcej planuję go zrobić. Otóż tak, sprawa będzie wyglądać tak, że siłę sobie dajemy standardowo pod monarchę, zręczność totalnie nic, cała reszta wszystko w życie, żeby tu jak najwięcej tego życia było, żeby była jak największa przeżywalność na tej postaci. Co do umiejętności, planuję sobie dać pięć punktów tutaj, czyli dajemy sobie kruczka, wilka, drugiego wilka, gryzli oraz oczywiście dębowego mędrca. Dębowy mędrzec podbije nam, myślę, życie o co najmniej tysiąc, także jest to naprawdę spory bonus. Pewnie będzie problem z jego przeżywalnością standardowo, no niestety duchy na druidzie są tak zrobione, że zresztą tutaj widać nawet, że duch ma sześćdziesiąt zdrowia na pierwszym poziomie. Ten ma sto trzydzieści sześć, nawet ten, który jest totalnie nieużywany, ma dwieście, dwieście zdrowia. Co w porównaniu do takiego grizzly, który na pierwszym poziomie już ma osiemset zdrowia, no nijak, nijak się ma, po prostu duch zazwyczaj ginie od jednego uderzenia dwóch. Jest to bardzo uporczywe na druidzie, kiedyś mieli to chyba zmienić, ale coś im nie poszło. Także praktycznie boję się, że tego ducha trzeba będzie spamować tam co, co jakiś czas, bo on faktycznie będzie dość często umierał. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Zobaczymy, jak reszta jakby summonów mm, będzie właśnie zgarniać obrażenia, jak to się rozdzieli. Tu mamy pięć wilków, tych będą aż trzy. Także myślę, że te obrażenia się jakoś tam rozdzielą. Kruków oczywiście nie będę używał, kruki są tylko i wyłącznie po to, żeby dojść sobie właśnie do pozostałych summonów. Postanowiłem dać te parę punktów w summony ze względu też właśnie, żeby zwiększyć swoją przeżywalność. Jeżeli wszystkie potwory będą skupiały się na wilkach, ja nie będę dostawał obrażeń. Nie ma tutaj nic więcej do tłumaczenia, po prostu zwiększamy sobie przeżywalność, żeby nie umierać. I właśnie też po to, żeby otrzymywać tych obrażeń jak najmniej, skupić się na spokojnie na zabijaniu wszystkiego, co jest dookoła. Zmiany kształtu. Niektórzy tutaj dają niedźwiedzia. Ja stwierdziłem, że to jest trochę bez sensu, średnio mi to jakoś pasuje. Także postanowiłem nie dawać tutaj totalnie nic.
No i nasze piękne drzewko żywiołów. pięć skilli od ognia. Drzewko jest po prostu tak idealnie zrobione, że aż nie wiem, co tutaj dużo mówić. Na dobrą sprawę mamy nasz główny skill, czyli Armageddon. Jak widzicie, ma synergię od każdego poprzedniego skilla, w tym trzy synergie są do obrażeń i to nawet nie jest po jakieś dwa, pięć, dziesięć procent, tylko czternaście i osiemnaście. To jest naprawdę, naprawdę dużo obrażeń. Potężne synergie tutaj są. Przechodzimy sobie na wulkan, nasz przykładowo drugi skill, który tam jest bardziej na elitki i na bossy. Jest bardziej taki uderzający jakby w, jeden, w jedno miejsce. I tak samo trzy synergie, wszystkie powyżej dziesięciu procent. Szczelina, dwie synergie, obie powyżej dziesięciu procent. Kula magmy raczej za bardzo nie będzie używana. Podobno używa się też burzy ognia na bossy. Stestuję to oczywiście, zobaczymy, jak to będzie działać. Tutaj są synergie aż po dwadzieścia trzy procent, także też naprawdę chora wartość. Myślę, że z tym drzewkiem możemy dobić obrażenia na Armagedonie blisko, nie wiem, siedmiu, ośmiu, a może i nawet dziesięciu tysięcy. Zobaczymy, jak to tutaj właśnie będzie wyglądać, jak uda mi się już tą postać wymaksować. Na razie jestem tam w trakcie jeszcze levelowania tej postaci, do końca chcę ją też ubrać tak, jak sobie to wymarzyłem, powiedzmy. Także zobaczymy. Pozostałe punkty, jeżeli jakieś zostaną, to prawdopodobnie skupię się na zbroi cyklonu. Ewentualnie można jeszcze też podbić tego dębowego mędrca. Zobaczę, czy ta zbroja cyklonu będzie się opłacać, czy, czy nie za bardzo. I tak jak mówię, właśnie ewentualnością jest jeszcze tutaj podbijanie tego dębowego mędrca, ale to już naprawdę koło dopiero dziewięćdziesiątego piątego poziomu. Także tych punktów i tak, i tak za wiele tutaj nie zostanie. Co do E Q, to właśnie widzieliście, jakie słowa runiczne tutaj składałem. Reszta będzie raczej standardowa, taka, zresztą zobaczycie to pewnie w przyszłym filmiku. Postaram się już jeszcze w tym tygodniu wrzucić wam właśnie filmik, jak ten summoner będzie wyglądał w takim typowym endgame'ie, jak, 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 ile właśnie taki build mniej więcej będzie tutaj warty, jakie są potrzebne high runy, co jeszcze poza tymi high runami będzie potrzebne, oczywiście całe E Q na merca trzeba będzie jeszcze zebrać. Także sporo, sporo zbierania przede mną, ale naprawdę na czarodziejce ostatnio sypało dosłownie itemki jak szalone. No i w końcu, jeżeli ktoś wytrzymał do samego jakby końca filmiku, możemy sobie tutaj przejść oczywiście do konkursu. Do wygrania mamy runę Jach, dwie runy East, runę Malpul i Lem, jeżeli ktoś by składał jakieś słabsze słowa runiczne lub właśnie potrzebowałby takich run na handel za jakieś słabsze itemki, żeby sobie kupić do, do buildu, które brakują, to będzie właśnie taka możliwość. Te sześć run jest do wygrania. Jak to wygrać? Przede wszystkim musicie być subskrybentem kanału. Druga sprawa, po prostu zostawiacie dowolny komentarz pod tym filmem.
I to tyle. Jeżeli zostawicie łapkę w górę, też się będę cieszył, zawsze to troszkę zwiększy zasięg tego filmu. Więcej osób będzie mogło wziąć udział w konkursie, a to też będzie więcej subów, więc dla mnie jeszcze lepiej. Także podsumowując wszystko, co się wydarzyło w tym filmiku, po pierwsze macie tutaj składanie słów na tego druida. Macie też obiecane, że ten druid faktycznie tutaj powstanie. Dajcie mi jeszcze tak maksymalnie tydzień i nagramy właśnie filmik o tym druidzie. Pokażę wam, jak on wygląda, jak sobie radzi, czy daje radę na Players osiem, czy nie, czy warto takiego druida składać, czy nie, jak się nim gra. Wszystko wam postaram się właśnie opowiedzieć w następnym filmie z druida. No i oczywiście przypomnienie o tym konkursie. Pamiętajcie, komentarz, subik i mile widziany like oczywiście jak najbardziej. I do wygrania macie Jach, dwa isty, Mal, Pul oraz Lem. Te runy są do wygrania na sezonie piątym. Jeżeli ktoś gra z was poza sezonem i wygra ten konkurs i nie będzie chciał po prostu odebrać nagrody na sezonie, tylko poza nim, nie ma sprawy. Napiszcie do mnie, na pewno się jakoś dogadamy. Myślę, że znajdę jakiegoś bera też poza sezonem. Także najwyżej rzucę wam po prostu bera. Jaha bodajże nie mam, ale bera, isty, male powinienem to znaleźć. Także w razie czego, jeżeli nie chcecie nagród na sezonie, odezwijcie się do mnie, jeżeli wygracie konkurs poza sezonem, na pewno też wam przygotuję fajną paczkę run do wygrania. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że te pięćset subików jest dobite, także teraz niech ktoś z was będzie równie szczęśliwy właśnie wygrywając ten konkurs. Na koniec wrzucę wam jeszcze mały bonus z klipem od tego, skąd ten jach się tutaj wziął. Wydropiłem go dosłownie <laughs> dzień przed tym filmikiem. I jeszcze gadałem na live, że jeżeli wydropię dziś jakąś high runę, to ląduje ona na, właśnie na konkursie. Właśnie dla was, także no zobaczcie na klipie, co się udało zrobić i skąd ta runa się tutaj też wzięła. Z mojej strony to by było na tyle, także do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na live na Twitchu. Wbijajcie również na Discorda, link do wszystkiego oczywiście macie w opisie. Także dzięki jeszcze raz i na razie widzimy się w kolejnym odcinku albo na live'ie. No jeszcze idą. Patrz, co ty z nimi robisz, dobra. Nie no. Ale też mają niewrażliwość na ogień, nie jestem w stanie ich tak zbijać. Ale jednak jawka to jawka. Nie ma co gadać, to jest jednak topowy build. Czemu mi się to kółko przestawia? Znaczy ty byś się pewnie z tymi trochę dłużej pomęczył, bo jak oni mają niewrażliwość. Wow! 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 <laughs> Widziałeś czy nie?
Nice. Pierwszy raz mi coś tutaj wypadło. Nie widziałem. <laughs> O proszę. Dlatego właśnie zawsze tutaj podnoszę te cholerne mikstury, żeby wszystko było widać. A ja nie mogłem tego podnieść w ogóle na początku, bo miałem nazbierane czegoś w tym ekwipunku tutaj.
Jestem przeciążony.
Coś jeszcze tu leży? Chyba nie. Grubo. Tak o, to jak wyleciał. Pierwszy raz coś na tych falach wydropiłem, naprawdę. Jeszcze nigdy nic tutaj nie trafiłem wcześniej.